Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know.
Kochamy Mireczkę, fajnie.
Kochamy Mazury. Spędzamy na nich latem każdą wolną chwilę i chcielibyśmy Wam je pokazać, bo to cudowna kraina warta również Waszej uwagi. Zapraszamy na serię filmów, które pokażą nasz subiektywny, ale na pewno niejednostronny obraz tego regionu Polski.
W dzisiejszym odcinku Wydminy!
Wydminy! Kabanosik. Kabanosik na rowerku. Przed nami most garbaty. Spójrzcie, dlaczego garbaty? Bo ma garb.
Genialne!
Ech, Wydminy, nasze kochane Wydminy. Cały rok czekamy, żeby znów tu przyjechać. Kurczę, naprawdę się stęskniliśmy. Pogoda mówi coś w stylu, na razie nie przewiduję deszczu na jutro, ale się orientuj. No, zobaczymy.
Dlaczego Wydminy? Kiedy trafiliśmy tu pierwszy raz, nie wiedzieliśmy nic o tej miejscowości. To nie jest jedna z najsłynniejszych miejscowości mazurskich. Nie mówiąc już tam Giżycko czy Mikołaj. To jest miejscowość mniej znana nawet wśród tych mniejszych mazurskich, co nie oznacza, że nie ma nic do zaoferowania. Kiedy tu trafiliśmy, zakochaliśmy się w strefie ciszy, która to panuje nad jeziorem. Jeziorko jest przecudnej urody. Zobaczycie, jak fajnie jest, kiedy się wypłynie poza mostek, który stanowi taką umowną granicę tego jeziorka w granicach miasta i tego, które jest już potem właśnie w tej strefie ciszy. Uwielbiamy tu pływać na rowerku wodnym. Cały rok marzymy o tym, żeby wrócić na to właśnie jeziorko. Mamy nadzieję, że tym razem nam się uda. Rok jest słaby, jeśli chodzi o pogodę, ale wygląda na to, że jest cień szansy, że przynajmniej troszkę popływamy dzisiaj. Trzymajcie za nas kciuki.
I co? Piękne jeziorko. Słoneczko póki co mamy. Lubimy. To jest takie wąskie, rynnowe, polodowcowe. Słuchajcie.
To jest nasz pierwszy rowerek w tym roku, oby nie jedyny.
Strefa ciszy. Tatuś. Tak, to.
Zaraz wypłyniemy na strefę ciszy. To jest najpiękniejsza rzecz, jaka się może zdarzyć na takim rowerku wodnym. Nie jeżdżą skutery, motorówki, tam jest po prostu cisza, chill out i generalnie to jest to, czego szukamy na takim rowerku. Pływamy właśnie po to, żeby zobaczyć taką strefę ciszy, żeby tam się znaleźć, żeby się wychillować. Dobrze, płyniemy teraz tam, gdzie ta strefa ciszy jest.
Jesteśmy sami na tym jeziorku i naprawdę jesteśmy
Tak, co rusz tylko wyskakują nam rybki.
w centrum Mazur, bez żadnych motorówek, bez żadnych skuterów wodnych.
Słuchajcie, tak. Jakieś, jakieś ptaszki nam tutaj tylko śpiewają.
Nawet za bardzo nie ma żaglówek. Ptaszki śpiewają, my jesteśmy sobie na rowerku wodnym. Żyć, nie umierać. Chill, jakich mało.
Polecamy, jeśli lubicie taki styl spędzania czasu albo chcecie spróbować, to to jezioro jest świetne do tego, czyli wypożyczamy rowerek wodny, płyniemy, przepływamy most, garbaty, albo kajak, jak lubicie.
Albo kajak.
I po prostu tak jak my, my sobie teraz stanęliśmy, nie pedałujemy, nie pedałujemy, po prostu napawamy się tą ciszą, spokojem. Tu gdzieś szumi nam las, odbodźcowanie, taki relaks, głowa odpoczywa, my odpoczywamy.
Jakiś napój gazowany,
Albo nie, jak to się...
paluszki. <laughs> Słuchajcie, warto, naprawdę warto.
Tak, warto.
Niestety, choćbyśmy nie wiem jak długo chillowali się na jeziorze, kiedyś trzeba wrócić do przystani. Pokażemy Wam teraz same Wydminy, bo to też bardzo ciekawe miejsce, choć może nie wszyscy zauważą to na pierwszy rzut oka. Warto dać Wydminom szansę, naprawdę. Jak widać od strony wody, Wydminy wyglądają wręcz zjawiskowo. My doceniamy też ich nieco już nadgryziony zębem czasu urok, choć może trudno tu znaleźć jakieś perełki architektury. Wydminy zachowały dużo z klimatu sennych, przedturystycznych Mazur, tak dobrze sportretowanych w kręconym między innymi w pobliskich Starych Juchach filmie Karate po polsku. My bardzo to doceniamy, choć może znajdą się tacy, którzy na ten urok będą uodpornieni. Nazwa Wydminy pojawiła się w źródłach pisanych już w szesnastym wieku i najprawdopodobniej powstała przez przekształcenie wcześniejszej nazwy pruskiego grodu Wedymnys oraz jeziora określanego jako Wedem. Początki udokumentowanego osadnictwa wiążą się z władzą Krzyżaków na tych terenach, ale już po hołdzie pruskim w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku na tereny gminy Wydminy przybyli nowi osadnicy, polscy chłopi. W tysiąc sześćsetnym roku wieś zamieszkiwała wyłącznie ludność polska. W wyniku akcji germanizacyjnej te proporcje zostały odwrócone i już w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym tylko około jedna czwarta parafian była Polakami. Ślady niemieckiej historii Wydmin widoczne są gdzieniegdzie do dziś.
Będąc w Wydminach warto odwiedzić stojący w centrum kościół ewangelicki, a dziś rzymskokatolicki. Kościół zbudowano w połowie szesnastego wieku. Zniszczony w czasie pożaru Wydmin w tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim roku, został odbudowany na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku, a następnie przebudowany w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym. Oryginalny ołtarz powstał w roku tysiąc siedemset dziewiętnastym. Kościół w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym przejęli katolicy.
Chciałam powiedzieć, na górze jest wieża widokowa i fotogaleria. Co chciałam powiedzieć? Jeśli widzicie mnie, to oznacza, że będzie jakaś legenda. Jestem poszukiwaczem mazurskich legend. Krótko, szybko, zwięźle i na temat. Legenda gdzieś w miejscu, gdzie stoją teraz, teraźniejsze Wydminy, stał kościół, który, wyobraźcie sobie, zapadł się i mówią, że do dnia dzisiejszego słychać bicie dzwonów i krzyk panny młodej. No, jest też druga wersja tej legendy, że ten kościół to gdzieś z takim skarbem się w ogóle zapadł. On gdzieś tutaj jest, wiecie, i nikt, nikt nie wie. No, no taka kościelna legenda z Wydmin.
Interesująca historia wiąże się z budynkiem szkoły w Wydminach. Na jednym z naroży budowli widnieje rzeźba przedstawiająca chłopców bliźniaków. To dzieło wydmińskiego rzeźbiarza, absolwenta Akademii Sztuk Pięknych w Dreźnie, Paula Koralusa, który podobnymi postaciami ozdabiał wiele okolicznych szkół. Rzeźba to pamiątka i ostrzeżenie przed zdradliwością pięknego jeziora Wydmińskiego, w którego wodach jedno ze swoich dzieci utracić miał budowniczy szkoły.
Wydminy rozwijają się, jak widać. Tutaj jest taki zbudowany mini rynek. Jeszcze fontanny nie są czynne. Za mną tężnie, które jeszcze e, są niewłączone, ale nas to bardzo cieszy, bo my kochamy groty solne, tężnie i wiecie, takie klimaty sanatoryjne, więc jak już zobaczyliśmy, że jest, ja musiałam tu chociaż usiąść, a nie jest włączone, ale ja już się cieszę. Także inwestycje są i jest ładnie. Mariuszowi też się podoba tutaj.
Czas pomyśleć o jedzeniu. Nie to, żeby nie było wyboru, bo jak widać jest, ale my chcemy Was zabrać w swoje ulubione miejsce do restauracji Gościniec. Aby do niej trafić, trzeba dojść albo dojechać w okolice mostu Garbatego. Restauracja jest duża, choć przytulna. W ogrodzie jest zielono i bardzo milutko. No i co najważniejsze, mają tu naprawdę dobrą kuchnię, którą zresztą już nie jeden raz wypróbowaliśmy. Choć jakby tak posłuchać obsługi, to...
Zapraszamy wszystkich do naszego wspaniałego miejsca. Oczywiście tylko u nas. Niemiła obsługa, nieświeże jedzenie. Na dania czeka się bardzo długo, ryby są nieświeże. Żartowałam.
No pewnie, że żartowała. Na dzień dobry zamówiliśmy zupę rybną, bo zawsze ją zamawiam.
Zupka gorąca. Robią sami chlebek. Zupka jest kwaśna. Nawet jest tutaj wrzucony kawałek taki duży cytryny. Taka zawiesista gęsta, słuchajcie. Dużo jest warzyw pokrojonych. Już?
Dziękujemy serdecznie. Słuchajcie, wzięliśmy, co to jest? Sznycel jelenia oraz miętus.
Z jelenia.
Nie próbowaliśmy wcześniej ani jednego, ani drugiego. Jest jeszcze gulasz z jelenia, który mnie korcił, ale wzięliśmy sznycel. Zaraz zobaczymy, jak smakuje miętus. Słuchajcie, <laughs> gorący.
Hmm. Pewno.
Szczerze powiedziawszy, z ryb słodkowodnych i tak uwielbiam lina w śmietanie, którego nie było, w związku z tym wzięliśmy tego miętusa. Ale miętus jest naprawdę super.
Czy faktycznie jest to jakieś mięsko, słuchajcie, jakaś dziczyzna, bo jest ciemne.
Powiem teraz o sznyclu.
Pokażę wam. Słuchajcie, bo jest ciemne. Co nie? To jest ciemne.
Dopowiedziałbym coś więcej o tym miętusie, ale to jest po prostu całkiem niezła rybka w postaci fileta usmażonego, usmażonego na patelni. Więc jest to świeże, pyszne, ale naprawdę nie jestem w stanie tutaj wykrzesać z siebie jakichś opisów a la Robert Makłowicz. Szacun, pozdrawiamy.
To co, chcesz machnią?
Dobra, robimy machnią.
Mm.
Słuchajcie, z rzeczy, których nie wzięliśmy, a braliśmy poprzednio i bardzo polecamy, flaczki z boczniaków. To niekoniecznie smakuje jak flaki. Pikantne, z takim własnym smaczkiem, esencjonalne.
Takie esencjonalne, zawiesiste, to bardzo dobre było.
Tak, to jeśli ktoś chciałby zobaczyć coś, co jest dostępne tylko tutaj, albo prawie tylko tutaj, to flaki z boczniaków zdecydowanie.
Do dziś pamiętamy.
Dlaczego gościniec? Dlatego, że yy, za każdym razem, jak zamawialiśmy tutaj cokolwiek, yy, byliśmy zadowoleni, za każdym chętnie tu wracamy. Yy, porcje są duże, ceny nie za wysokie, ale przede wszystkim tu są rzeczy takie jak właśnie te flaszki z boczniaków, jak jakaś dziczyzna, jak rybki w różnych wersjach, które tak naprawdę to, szczerze powiedziawszy, na Mazurach wcale takie często spotykane nie są. I jest taka domowa atmosfera, która nam odpowiada, więc generalnie, jeśli mielibyśmy wskazać Wam taką naszą osobistą polecajkę, gdzieś coś do jedzenia w Wydminach, zdecydowanie gościniec.
Kontynuując jednoodcinkową tradycję, chcemy Wam przekazać naszą polecajkę. Będąc w Wydminach, najchętniej zatrzymujemy się w apartamencie G sześćdziesiąt sześć, zlokalizowanym w starej kamienicy w samym centrum Wydmin. Zobaczcie.
Powiedzmy coś o apartamencie G sześćdziesiąt sześć. Nazwa G sześćdziesiąt sześć, bo to Grunwaldzka sześćdziesiąt sześć. Ważne informacje.
Tak, rozkminiliśmy to.
Sobie jemy w wyposażeniu kuchni, co ważne. Oczywiście standardowo lodówka, zmywarka, co nie jest takie standardowe. Dla osób gotujących jest kuchenka z piekarnikiem, jest czajnik elektryczny, nie ma tu mikrofalówki. W łazience jest pralka, jest w salonie telewizor, kanapa, tam mogą też spać osoby i oczywiście sypialnia z łóżkiem. Tak.
Jest parking. Mm, pokażemy ten parking.
Ale jest.
Ale jest, ale jest.
Tak wielkim autem nie wjedziecie, ale to zobaczycie. Później ten oczywiście parking pokażemy. Wielkim nie wjedziecie.
W samym centrum Wydmin. Wszędzie jest blisko.
Blisko sklepiki, jakieś restauracyjki. Będzie?
Polecamy apartament. My go osobiście bardzo lubimy. Bardzo miło nam się współpracuje z panem właścicielem, którego pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. A i pozdrawiamy też mamy pana właściciela.
I mamy pana właściciela, tak. Całe Wydminy też pozdrawiamy.
Yy, też pozdrawiamy.
Tak, kochamy Wydminy.
Wcale nie gorzej mieszkało się nam w dawnej aptece przy ulicy Grunwaldzkiej czterdzieści dziewięć, którą też chcemy Wam pokazać. My wolimy wprawdzie intymność, jaką nam daje wynajęcie całego mieszkania, ale dawna apteka również ma swoje plusy.
Właśnie przy tym stoliku jedliśmy śniadanie. Za mną jest apartament, w którym nocowaliśmy, Melisa. Bardzo przytulny, fajny. Jak widzicie, wnętrze wyremontowane. Z faktycznie starego bardzo wnętrza. Zachowany taki próbowali zachować właściciele klimat i oczywiście im się udało. To gratulujemy. Powiem, bo tu są śniadania. Także ja jeszcze raz powtarzam, jak lubicie bardziej zorganizowane, że Wam ktoś poda, to dawna apteka jak najbardziej zasługuje na uwagę tutaj w Wydminach. Kiciu, kiciu. <laughs> Ale zobaczcie, jak pięknie nawet z tej perspektywy wygląda. Kaskadowo ułożone schodki, ten ogród.
I to jest same, samo centrum Wydmin.
Pięknie. Tak.
To jest tak naprawdę dwa kroki od głównej ulicy, więc jesteście w samym centrum miejscowości i macie właśnie taki klimacik. No to wiecie.
I to tak naprawdę zakończenie tego filmu. Mariusz ze smutną miną podchodzi do mnie.
Jeżeli macie jakieś pytania, coś wam się podobało, coś wam się, nie daj Boże, nie podobało, pytajcie, komentujcie, odzywajcie się. Naprawdę zależy nam na tym, żeby była między nami interakcja. A póki co prosimy was jedynie o subskrypcję i lajki, bo to jest to, co nas napędza w tym wszystkim. I będzie nam naprawdę miło, jeśli będziecie chcieli być z nami w następnych odcinkach, a te będą się ukazywały już niedługo. Cześć!